Dzień dobry, śniegu trochę przybyło, ale tu taka ciekawostka, bo jest trochę pszczółek i tak się zastanawiam, czyj to jest ślad taki szablasty. No bo tutaj, czy te motylki nie zostały tutaj przez kogoś zaatakowane? Tutaj też mamy podobny ślad. Tak jakby coś próbowało się dostać, nie? Ciekawe. W innych ulach jakoś tak. No tutaj jeszcze jest jakiś bałagan. Ale ogólnie to jest spokój. No niestety trzeba zadbać o wentylację, bo dennice już zamknięte. No.